Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku. Jest to odcinek z losowania zwycięzcy z odcinka konkurs na Pace of Cards 20 zł z okazji 200 subów, także 48 zgłoszeń. Wynik bardzo dobry, aż mnie zaskoczyło, no ale bez większego przedłużania zaczynamy losowanie. Także wygrał Tiger, Tiger. No, także ja mu odpiszę, on mi poda maila i mu wyślę. Bardzo serdecznie gratuluję. No, także wszystkim, którzy wzięli udział, gratuluję i mam do Was taką prośbę. Jeśli wzięliście udział w tym konkursie, to zostańcie przynajmniej moimi widzami tak na dłużej. Wiecie, o co chodzi, żeby te suby nie leżały i żeby później mnie ktoś nie oskarżał, że kupiłem sobie. Także bardzo gratuluję Tobie, Tiger, za to, że tutaj wygrałeś, także no, także tyle. No, także to tyle w tym odcinku. Nie będę przedłużał nic. Trzymajcie się do następnego odcinka bądź live'a. Cześć!